Już po raz czwarty odbył się chorzowski rajd rowerowy. W tym roku ze względu na to, że Ruch Chorzów obchodzi stulecie swojego istnienia, trasa, jaką musiały pokonać osoby biorące udział w wydarzeniu, prowadziła przez miejsca związane z działalnością klubu.
Chorzowianie i myślę, że nie tylko chorzowianie, bo tutaj biorą udział również osoby z innych miast ościennych, dopisali w tym roku jak co roku. Myślę, że ten rajd to naprawdę jest taka bardzo fajna impreza na mapie naszego miasta i Morisu. W tym roku no nie mogło być inaczej, jak w związku ze stuleciem naszego jubilata, czyli Ruchu Chorzów, zrobiliśmy rajd jak gdyby upamiętniający ważne miejsca na terenie Chorzowa, które wiążą się właśnie z naszym rodzimym klubem. Przejechaliśmy wszyscy przez 10 punktów na terenie naszego miasta. W każdym punkcie można się było dowiedzieć, w jaki sposób jest ono związane z naszym klubem, no a finał nie mógł być nigdzie indziej jak na Cichej.
Bardzo fajny czwarty rajd chorzowski rowerowy, który był przez punkty takie historyczne i takie aktualne, ważne dla ruchu prowadzony. Właśnie były zdobywane punkty, robione konkurencje, także bardzo fajna impreza.
Odkąd w ogóle te rajdy teraz organizują, to zawsze staram się tutaj być i jest zawsze dobra zabawa, bo można zwiedzić miasto, się poszukuje pewnych miejsc na trasie i ogólnie jest super.
Bardzo, bardzo ciekawe miejsca. Dowiedzieliśmy się wielu rzeczy, których nie wiedzieliśmy, związanych z historią ruchu Chorzów. Także bardzo pozytywne wrażenia.
No każdy ruch jest wskazany, więc pogoda nam dzisiaj dopisuje, więc jest naprawdę, było miło i sympatycznie.
Organizatorem czwartego chorzowskiego rajdu rowerowego był Miejski Ośrodek Rekreacji i Sportu w Chorzowie.